Witam Was w opisie aktualizacji jedenaście kropka dziewięć do League of Legends, który przedstawia wszystkie zmiany dotyczące itemów, jak i postaci. Trochę tych zmian w aktualizacji jest, więc zachęcam do oglądania, jak i również zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo bardzo mały procent z Was subskrybuje mój kanał, a dzięki subskrypcji nie przegapicie żadnego następnego filmu, żadnej opisu aktualizacji, ani żadnych tier list. Aktualizacja wejdzie w życie w środę dwudziestego ósmego kwietnia, a ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pierw omówimy sobie itemy, które zostały nerfa. Pierwszym znerfionym itemem jest turbochemiczny pojemnik. Od teraz aktywowany bonus do prędkości ruchu nie będzie wynosił sześćdziesiąt procent, tylko czterdzieści procent. Ostatni nerf niewystarczająco było widać, a sam item teraz będzie mniej efektywny. Drugim, a zarazem ostatnim znerfionym itemem w tej aktualizacji będzie pancerz Umrzyka. Jego zdrowie nie będzie wynosiło czterysta, tylko trzysta. Nie jest to jakaś duża zmiana, chociażby tanki budujące to dla prędkości ruchu nadal będę mogł go na spokojnie składać. Przechodzimy teraz do itemów zbuffowanych w tej aktualizacji. Pierwszy item, który dostał buffa, odnowienie kamienia księżycowego. Od teraz podstawowe leczenie zdolności Starlit Grace nie będzie wynosiło sześćdziesiąt, tylko siedemdziesiąt. Następnym wzmocnionym itemem jest Taniec Śmierci. A D tego przedmiotu nie będzie wynosiło pięćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt pięć A D, a pancerz nie czterdzieści, tylko czterdzieści pięć. Następnym zbuffowanym itemem jest Koniec Rozumu. Od tej aktualizacji nie będziemy budować go za pomocą sztyletu, tylko długiego miecza, a sam item nie będzie już miał trzydzieści A D, tylko czterdzieści A D. Ostatni wzmocniony item Słoneczna Egida. Obrażenia zdolności Immolate zadawane stworom w dżungli wzrosną ze stu procent na sto pięćdziesiąt procent. Jest to niewielki buff dla junglerów, które idą pod tanka. To by było na tyle, jeśli chodzi o itemy. Przechodzimy do najlepszej części materiału, czyli oczywiście bohaterzy. Zaczynamy standardowo od topa. Doktor Mundo, który był bardzo często pikowany na low elo, dostaje nerfa. Nie będzie miał trzy i pół pancerzu na poziom, tylko trzy, tak samo z A D, którego nie będzie miał trzy i pół, tylko trzy. Następnym znerfionym toplanerem jest Garen, a dokładnie jego W. Garen nie będzie miał już dwudziestu pięciu setnych pancerza i odporności na magię na stack, tylko dwie dziesiąte. Również od teraz będzie potrzebował stu pięćdziesięciu minionów do wymaksowania zdolności zamiast stu dwudziestu. Nerf jest wynikiem tego, że Garen jest cały czas grany już od początku sezonu i nie wypada on z mety. Ostatnim znerfionym toplanerem jest Rumble. Magiczne obrażenia on hit z jego pasywki wynikające z przegrzania nie będą wynosiły już od dziesięciu do pięćdziesięciu, tylko od pięciu do czterdziestu. Następnym zmienionym toplanerem jest Shen, który dostaje buffa. Od teraz wartość tarczy jego pasywki nie będzie wynosiła od stu siedemdziesięciu pięciu do pięciuset dwudziestu pięciu plus sto trzydzieści pięć procent A P, tylko od stu dwudziestu do pięciuset plus siedemnaście i pół procent bazowego H P plus sto trzydzieści pięć procent A P. Ostatnim zmienionym, a zarazem zbuffowanym toplanerem jest Sett. Pierwszą zmienioną umiejętnością jest jego W. Od teraz procent zabieranych punktów zdolności pasywnej jako obrażenia nie będą wynosiło dwadzieścia pięć plus dziesięć za sto bonusowego A D, tylko dwadzieścia pięć plus dwadzieścia za sto bonusowego A D. Zmieniona zostaje również jego super umiejętność, która nie będzie miała bonusowego A D retu na poziomie stu procent, tylko sto dwadzieścia procent. Jest to buff szczególnie dla ludzi, którzy grają setem pod damage. To było na tyle, jeśli chodzi o topa, przechodzimy do dżungli. Pierwszym znerfionym junglerem jest Hecarim. Od teraz będzie miał trzydzieści sześć pancerza, tylko trzydzieści dwa, a jego pancerz na poziom wzrośnie z czterech na cztery i dwadzieścia pięć setnych. Jego Q nie będzie miał już pięć procent dodatkowych obrażeń za stack Rampage, tylko dwa procent plus jeden procent za trzydzieści trzy bazowego A D. Jego W nie będzie już posiadał trzydzieści procent leczenia, tylko trzydzieści procent plus jeden procent za czterdzieści bazowego A D obrażeń zadawanych przez Hecarima. W dodatku procent jest zmniejszony do piętnastu procent plus jeden procent za osiemdziesiąt bazowego A D dla obrażeń zadawanych przez jego sojuszników. Już ostatnią zmienioną jego umiejętnością jest jego E.
Minimalne bazowe obrażenia tej umiejętności nie będą wynosiły od trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu pięciu, tylko od trzydziestu do stu dziesięciu, a maksymalne bazowe obrażenia będą wynosiły od siedemdziesięciu do trzystu dziesięciu, tylko od sześćdziesięciu do dwustu dwudziestu. Jest to bardzo duży nerf, który powinien w końcu zdjąć Hecarima z mety. Co jak widać, Riot próbuje uczynić od kilku dobrych aktualizacji, ale im to się nie wychodzi. Miejmy nadzieję, że ten szybki kon nie będzie już tak O P. Następnym znerfionym junglerem jest Morgana. Jungler, który w aktualizacji jedenaście kropka osiem był jednym z lepszych junglerów. Od teraz jej W nie będzie miała dwieście procent obrażeń zadawanych stworom, tylko sto osiemdziesiąt pięć procent. Następnym znerfionym junglerem jest Diana. Od teraz nie będzie miała trzy i sześć dziesiątych pancerza na poziom, tylko trzy i jedna dziesiątą, a jej bazowa regeneracja zdrowia nie będzie wynosiła siedem i pół, tylko sześć i pół. Zmieniona zostaje również jej pasywka, która nie będzie miała już bonusowej prędkości ataku dwadzieścia czterdzieści procent, tylko piętnaście czterdzieści procent. Diana jest w tej samej sytuacji co Morgana, obydwie przez aktualizację jedenaście kropka osiem stały się jednym z lepszych junglerów. Teraz dla odmiany przechodzimy do junglera, który nie jest w mecie chociażby na low elo, Gragas, który dostaje nerfa. Obrażenia jego E nie będą wynosiły od osiemdziesięciu do dwustu czterdziestu, tylko od osiemdziesięciu do dwustu dwudziestu. Następnym zmienionym junglerem jest Kindred, która dostaje buffa. Jej Q nie będzie miało czasu odnowienia dziewięć sekund, tylko osiem sekund. Obrażenia tej umiejętności nie będą wynosiły od sześćdziesięciu do stu czterdziestu, tylko od sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu. Przedostatnim zmienionym junglerem jest Kayn jako Rust. Jego Q nie będzie miało już obrażeń na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent całkowitego A D plus pięć procent plus cztery procent na sto procent maksymalnego H P przeciwnika, tylko sześćdziesiąt pięć procent całkowitego A D plus pięć procent plus cztery procent na sto procent maksymalnego H P przeciwnika. Ostatnim zmienionym junglerem, który dostaje buffa, jest Trundle. Jego E nie będzie już spowalniało o od dwudziestu do sześćdziesięciu procent, tylko od trzydziestu dwóch do sześćdziesięciu procent. Jest to całkiem spory buff, szczególnie jeśli chodzi o early. Ok, omówiliśmy wszystkich junglerów, przechodzimy teraz do mida. Pierwszym zmienionym midlanerem jest Heimerdinger, który dostaje nerfa. Jego W nie będzie miało już obrażeń od pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu, tylko od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu. Maksymalne obrażenia tej umiejętności nie będą wynosiły już od dziewięćdziesięciu do trzystu sześciu, tylko od dziewięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu. Następny midlaner, który dostaje nerfa, Vladimir. Jego Q nie będzie miał już czasu odnowienia od dziewięciu do czterech sekund, tylko od dziewięciu do czterech i sześciu dziesiątych sekund. Nie ma co się dziwić, że dostaje nerfa, w końcu w poprzedniej aktualizacji dostał sporego buffa. Przechodzimy do następnego midlanera, tym razem, który jest zbuffowany, Xerath. Obrażenia jego Q nie będą wynosiły już od osiemdziesięciu do dwustu czterdziestu plus siedemdziesiąt pięć procent A P, tylko od siedemdziesięciu do dwustu trzydziestu plus dziewięćdziesiąt procent A P. Zmienione zostaje również jego W. Obrażenia tej umiejętności nie będą wynosiły od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu plus sześćdziesiąt procent A P, tylko od sześćdziesięciu do dwustu plus sześćdziesiąt pięć procent A P. Dostaje sporego buffa przez asasynów, które szczerze mówiąc miotali go z planszy na tym midzie. A więc to by było wszystko, jeśli chodzi o mida. Przechodzimy teraz do botlane'a. Na bocie w tej aktualizacji mamy tylko dwie zmiany. Pierwsza dotknęła Jinx, która dostaje nerfa. Siła ciosów krytycznych, rakiet i Q nie będą wynosiły dwieście procent, tylko sto siedemdziesiąt pięć procent dla pobliskich celów. Jest to nieduża zmiana, która nie powinna za dużo zmienić, jak i nie powinna jej wyrzucić z mety. Drugim zmienionym A D carry jest Kog'Maw, który dostaje buffa. Redukcja odporności jego Q nie będzie wynosiła od dwudziestu do dwudziestu ośmiu procent, tylko od dwudziestu pięciu do trzydziestu trzech procent.
Zmienione zostaje również jego E, które nie będzie kosztowało od osiemdziesięciu do stu dwudziestu many, tylko od sześćdziesięciu do stu many. Według mnie dobrze, że dostaje buffa, gdyż w tym sezonie jest bardzo rzadko pikowany, szczególnie na low elo. To było wszystko, jeśli chodzi o bota. Przechodzimy teraz do supporta, na którym również zaszły tylko dwie zmiany. Pierwszym zmienionym supportem jest Lulu, która dostaje buffa. Czas odnowienia jej W nie będzie wynosił od szesnastu do dwunastu sekund, tylko od piętnastu do jedenastu sekund, a prędkość ataku tej umiejętności będzie wynosiła od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent, tylko od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent. Jest to nieduża zmiana, ale zawsze coś. Następnym zarazem ostatnim zmienionym supportem jest Taric, który dostaje buffa. Jego Q nie będzie już kosztowało od siedemdziesięciu do stu dziesięciu many, tylko od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu many. Jest to spory buff, dzięki któremu będzie mógł użyć o wiele razy więcej swojego Q. To były wszystkie zmiany standardowo. Jeśli film wam się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie przegapił. Za kilka dni na mój kanał wejdzie tier lista do aktualizacji jedenaście kropka dziewięć, więc również dlatego zachęcam śledzić ten kanał. Mówię tak cały czas o subskrypcjach, ale jeszcze nie powiedziałem o łapce w górę, więc do tego również zachęcam. Oraz możecie napisać, jaka zmiana wam się najbardziej podoba, a która najmniej. Ja tak szczerze chyba jestem najbardziej ciekaw, czy nerf doktora Mundo wyrzuci go z mety na tym low elo. A naprawdę, jeśli ty nie masz w teamie doktora Mundo, ani nie jest zbanowany, co drugi mecz trafiasz na niego w przeciwnym teamie. Dobra, już powiedziałem wszystko, co chciałem, nie zabieram wam już więcej czasu. Do zobaczenia, cześć.